Wrześniowy przegląd sprzedaży, czyli po jakie perfumy sięgaliście najchętniej w ostatnich tygodniach na escento kropka p l. pięć sztuk. Witam serdecznie, mam na imię Marcin, a to jest kanał Escento. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, to dajcie plusa, a teraz do rzeczy. Patrząc na wrześniowe zestawienie pięciu najlepiej sprzedających się perfum, widać, że lato definitywnie się skończyło, z wyjątkiem jednego zapachu, ale to za chwilę. Jedziemy. Jedziemy od miejsca numer pięć, jak zwykle. Afnan nine P M Elixir. Patrząc na to, jak długo nine P M Elixir jest w naszym sklepie, to jest bardzo dobra pozycja. Dalej mamy nieśmiertelną, wiecznie żywą i cały czas bardzo docenianą Lattafę Khamrah. Miejsce numer trzy, French Avenue Vulcan Feu i to jest ten jeden wyjątek, pomimo tego, że jesień nam się, y, inaczej, że lato nam się definitywnie zakończyło, Vulcan Feu wiecznie żywy. Miejsce numer dwa, French Avenue Liquid Brun, to chyba nie jest zaskoczenie. I miejsce numer jeden, tu, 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 Lattafa Eclair. Czy zimą, czy wiosną, one sprzedają się cały czas, niezależnie od pory roku. Tak wygląda wrześniowe zestawienie pięciu najlepiej sprzedających się perfum na escento kropka p l. Piszcie, co myślicie o takim zestawieniu. My robimy tą serię dla Was po to, żebyście mieli taki szerszy ogląd na to, po co sięgają klienci najchętniej i być może dzięki temu rozwiążemy jakiś Wasz dylemat perfumowy. Generalnie dobrze jest wiedzieć, co się sprzedaje faktycznie, bo to, co jest hypowane, nie zawsze pokrywa się z tym, co się sprzedaje. A tutaj macie jasny obraz tego, po które perfumy sięgacie najczęściej. Tyle ode mnie na dzisiaj. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Cześć.